Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Andrzeja Konefała Kruchość serca. Kruchość serca jest opowieścią dość prostą, bo toczy się głównie wokół jednej osoby, która doświadcza, przeżywa różnorodnych prób, różnorodnych wyzwań. Na początku wchodzimy do świata, który jest dość sielankowy i nic nie zapowiada żadnej tragedii. Całe otoczenie domowe widzimy wzrokiem Eli, żony bohatera, która jest zachwycona tym, że udało im się stworzyć taką wspaniałą rodzinę i są ze sobą szczęśliwi, świetnie się dogadują, dzieci są zadowolone. E, troszkę może nas dziwić to jej, ten jej zachwyt nad e, rodziną i tym, że ona się tak e, uważnie przygląda dzieciom i ich różnorodnym reakcjom. Później dowiadujemy się, że ona jest po prostu śmiertelnie chora e, i na te dzieci patrzy przez pryzmat tego, że odchodzi i cieszy się każdą chwilą z nimi, e, tym, żeby pokazać im, że jest e, dla nich ważna i żeby stworzyć im e, takie szczęśliwe ostatnie chwile z matką, z rodziną. No i właśnie w tym sielankowy, ten sielankowy obraz kończy się dość e, drastycznie, ponieważ w czasie odpakowywania świątecznych prezentów Ela umiera. Zaczyna się żałoba, jest pogrzeb i zaczynają dziać się dziwne rzeczy, bo w skrzynce na listy pojawiają się czytniki pamięci z filmami, e, z, wspom- z rozmów, rozmowy nagrane, nagrane rozmowy z Elą. Z tych filmów dowie się mąż, jej mąż, że nie była do końca szczęśliwa, że bardzo wiele rzeczy udawała, odgrywała, że bardzo cierpiała, że jej brakowało jej. Do tego on uruchamia jej telefon. Kiedy uruchamia telefon, okazuje się, że dostaje wiadomości, że dzwoni do niego osoba z niezapisanego numeru i jest to mężczyzna. I wyjaśnia mu, że unieszczęśliwiał żonę. Może by bohater nie wie do końca, czy wchodzić w tę zagadkę i dowiadywać się, jak wyglądała prawda, czy nie. I jednak powoli podąża tym tropem i okazuje się, że jest to osoba, która w jakiś sposób czuje, że chcia, która chciała być związana z jego żoną i, w, i z powodu uczucia straty prześladuje rodzinę. Dojdzie do porwania dziecka i e, walki, próby odzyskania jej. Widzimy tutaj niesamowicie e, duże wyzwania, z jakimi musi się bohater mierzyć.
Rozpacz z jednej strony spowodowana stratą żony, z drugiej strony bardzo szybko porwanie i uczucie zagrożenia, to, że kolejne dziecko jest też zagrożone. Poruszony jest też problem przemocy w szkole, prześladowania, wyśmiewania, nietolerancji. E, mamy tutaj takie e, opowieść pełną narastającego napięcia, napięcia, które w pewnym momencie niby wydaje się e, odchodzi, ale życie po takich próbach jest jednak dość trudne. Jak sobie bohaterzy z tym wszystkim poradzą, przekonajcie się sami, sięgając po książkę. Jest to naprawdę prosta opowieść, ale niesamowicie poruszająca niesamowicie ważne problemy. Polecam i do zobaczenia.